Wyznacz przedziały monotoniczności funkcji kwadratowej oraz jej zbiór wartości. Zanim zaczniemy rozwiązywać kolejne przykłady, warto zaznaczyć, od czego musimy zacząć i jakie mamy tak naprawdę opcje. Jeżeli chodzi o przedział monotoniczności lub zbiór wartości, to wszystko tak naprawdę zależy od tego, jak wygląda nasz współczynnik a. To znaczy, jeżeli a jest większe od zera, tak, możemy sobie jeszcze zapisać, że f od x to ax kwadrat plus bx plus c. Jeżeli a jest większe od zera, to ramiona paraboli skierowane są ku górze. Mamy wierzchołek o współrzędnych p i q i to p i q będzie potrzebne, tak, trzeba będzie je wyliczyć i wstawić do odpowiednich wzorów. Do jakich? No jeżeli mówimy o ramionach skierowanych w górę, to widzimy, że funkcja najpierw maleje, a później rośnie. Czyli nasza funkcja maleje dla x należącego do przedziału od minus nieskończoności do p i nasza funkcja rośnie dla x należącego do przedziału od p do plus nieskończoności. No i dodatkowo możemy napisać, że jeżeli chodzi o zbiór wartości, że y należą do przedziału od q do plus nieskończoności. No i druga możliwość, a jest mniejsze od zera, no to ramiona paraboli skierowane są w dół. Mamy wierzchołek o współrzędnych p i q i widać, że funkcja najpierw rośnie, później maleje, czyli ona tu idzie do góry i w kolejnym przedziale na dół. To znaczy, że f od x rośnie, czy f rośnie dla x należącego do przedziału od minus nieskończoności do p i f maleje dla x należącego do przedziału od p do plus nieskończoności. No jeżeli chodzi o zbiór wartości, to mamy y z przedziału od minus nieskończoności aż do q. I teraz w zależności od tego, co będziemy liczyli, tak, a nie inaczej trzeba będzie to podstawiać, tak? To znaczy, bierzemy sobie jakiś dowolny przykład. Powiedzmy, że nasze f od x będzie równe 3x kwadrat minus 6x plus 7.
To znaczy, że nasze a równe 3 jest większe od 0 i o tym należy pamiętać. To wyliczamy, tak? Albo zapiszmy sobie jeszcze najpierw, zanim zaczniemy liczyć, że a jest równe 3, b jest równe minus 6, c jest równe 7. C nie będzie nam w zasadzie potrzebne, ale nie zaszkodzi zapisać. No i teraz tak, nasze p minus b to jest minus b przez 2a, czyli minus minus 6 to jest 6 przez 2 razy 3, czyli 6 szóstych to 1 cała. No i nasze q to jest wartość funkcji dla argumentu równego p, czyli dla jedynki. To podstawiamy 3 razy 1 do potęgi drugiej, odjąć 6 razy 1, dodać 7, czyli 10 odjąć 6, 4. I teraz co jest istotne, to zmieńmy sobie kolor na jakiś jeszcze inny. Co jest istotne, widzimy, że nasze p jest równe 1, ale pamiętamy o tym, a było większe od 0. Jak było większe od 0, to jesteśmy tutaj w tej części. Za p podstawiamy jedynkę, czyli tu wstawiamy 1 i tu wstawiamy 1, a za q podstawiamy czwórkę, czyli tutaj wrzucamy 4. Gdyby a było ujemne, załóżmy, że to by było minus, tam powiedzmy minus 3, no to jedynkę i czwórkę podstawilibyśmy odpowiednio do wzorów z prawej strony. I na tym polega to zadanie. Jeżeli chodzi o zadania powiedzmy typowo maturalne, to rzadko kiedy, przynajmniej ja się nie spotkałem, żeby trzeba było liczyć wszystko. Najczęściej to jest wycinek tego zadania, czyli albo musimy podać, kiedy funkcja maleje, kiedy rośnie, ewentualnie pytają o zbiór wartości. W każdym razie warto znać całość, czyli potrafić podać wszystkie te odpowiedzi. No i tyle. Jeżeli chodzi o zadania, to znów jak w większości filmów możecie przećwiczyć to. Kilka przykładów do wyliczenia umieściłem tutaj z lewej strony u góry. I powodzenia w rozwiązywaniu zadań.